Cześć wam, z tej strony QrChuck, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terrarii Miner Challenge. Jest ze mną zgredzio?
Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem zgredzio.
Nie ma. No i tu widzicie, jesteśmy w tunelu, który wraz ze Snowmanem kopałem. Tunel prowadzi aż do... O, nic tam nie widać tutaj, o, do dungeonu.
On kłamie.
Tak było.
Ze mną kopał.
Nieprawda, wszystko nagrane, nie nagrane, ale dziękuję Snowmanowi za udział. Zgredziu, chodź teraz, bo dom.
Ja też dzięki Snowman. Snowman, przyjacielu, my friend. Dzięki ci, że wyręczyłeś mnie od kopania. Ja ci musiałem najpierw nauczyć, jak się kopie, bo to wiadomo. Patrz, jakby go nie nauczył, to on by to kopał do dzisiaj. Dzięki ci, Snowman, jeszcze raz za pomoc tutaj Kurczakowi.
Tak.
Nie muszę teraz się męczyć.
No i ja grałem dużo poza nagraniem. Jakby ktoś na Facebooku to mógł widzieć, właśnie zapraszamy na Facebooka, bo tam dużo rzeczy się widzi dzięki temu. No i patrzcie, jako dom zbudowałem, kurde, pikny. No nie wiem, czy pikny, możecie napisać w komentarzu, czy pikny dom. Ostatnio było chyba dotąd tylko, o. A tutaj patrzcie jeszcze, o, tyle. Tyle takich różności. I to się będzie rozbudowywało, bo to mało miejsca już mamy.
A wiecie, co tu jest? Zobacz tu, QrChuck, wiecie, co tu jest?
Co?
To jest spawniarka potworów. Tutaj już się raz wyspełniła ważka. I na razie tyle.
No, tu ich jest sporo. Tu ich chodzi pełno, no bo jestem biom, ale jesteśmy obudowani, więc się nie martwimy. Zgredziu, chodź, bo Tinkerer przyszedł i możemy sobie kupić Rocket Bootsy i workshopa. Shop. Grappling hooka, jakbyś chciał.
I tak, jestem ślepy. Jestem ślepy czy niewidomy.
O.
Nie wiem, może to i to.
Pijany lub niespełna rozumu.
Nie widziałem tego cwelucha, bo...
Tak mi się wydaje.
O właśnie, nie widziałem tego Sarksa. Patrz, Snacks, ty.
Snacks.
Virtus, dawaj autograf.
Virtus Pro!
Nie widziałem go, przyznaję się, bo on tak siedział, a ja gadałem z Kurczakiem jednocześnie, coś tam.
Tak, i Zgredzio nie zauważy zwyczajnie.
I jechałem jolo tak oczami, nie? I nawet się nie skupiałem na tym. I tak po prostu przeoczyłem to.
Chwila, co ja bym mógł tu sprzedać?
Ale Kurczak już wziął i go uratował.
Ale zgredzio, nie niż mi pajęczyn!
Mamy sobie Tinkerera.
Bo to ma być artystyczny dom. Nie no, poważnie, artystiko to jest bardzo...
Dobra.
Dobra, chciałbym sprzedać... O, patrzcie, ile diamentów, 26 diamentów w ogóle znalazłem. A sprzedam sobie.
I need diamond, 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 I wanna I need. W tym odcinku...
Ej.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym odcinku pójdziemy oczywiście pokonać skeletron Prima, następnie od razu oczywiście Fishrona.
Dobra. I czekaj, mamy Tinkerek Workshopa, gdzie go postawić tutaj? Czy gdzieś u niego w domu, czy go przeprowadzić do innego domu i tam postawić? Albo zrobimy tak.
A wiecie, jak ja wyglądam? Mam czapkę podobnie do Asha z Pokemonów, tak mi się zdaje, nie wiem, czy dobrze myślę.
No tak, masz taką.
I jednocześnie do Asterixa.
Dobra, to rozwalimy krzesło, o.
Aha, i te kuleczki świecące, ja już to pokazywałem, ale Kurczakowi dopiero teraz dałem.
No, one są super.
Mamy sobie peta i ona jest właśnie z Kirmcionu. Kirmcion.
Dobra, czekaj, a te butelki już mogę połączyć, czy coś?
A ty masz... Mógłbyś mi rzucić różdżkę i ja bym sobie chciał przywołać Oskę.
Nie. A już się rzucam, już, w tej chwilki. Te, tak się rzucało.
Dzięki.
Co? Prawym się rzuca.
Ale na to się wyrzuca przedmiot, o to mi chodziło. No i jeszcze jedną rzecz widziałem, tak.
Na T? Serio?
Wyrzuciłeś mi miniszarka.
Ej, wyrzuciłem coś chyba.
No, miniszarka mi wrzuciłeś.
Ej, można tak, ja nie wiedziałem.
<laughs> Okej, i jedna rzecz jeszcze.
Lol. LOL.
Patrzcie, bo ja tutaj zacząłem kopać i miałem niechcący Hunter czy jakoś tam Treasure Potiona włączonego i zobaczyłem, że jak tu się gdzieś skopiemy w dół, to tu gdzieś jest skrzynia i tu jest gdzieś jeszcze Strange Plant, z tego co pamiętam.
I tu jest kulka.
Ale już teraz nie mam tego potiona i nie wiem dokładnie, gdzie to jest.
Tak.
No.
Tak.
O, jest, widzisz?
Tak.
Ło, <laughs> cała chata jest pod nami. Ekstraktinator.
Tak.
Tak, co tam było ciekawego?
Możesz sobie wziąć z tego rzeczy, mnie tam nie potrzebuje.
No, zabrał przedmiot, który jest ten. Ale co tam było zgredził?
Ja? No.
O, Angel Statue, bardzo mi się podoba.
Proszę, rzucę ci go.
Co?
Rzucę ci go.
No rzucaj. A, spoko, Dapper. Te budki jakieś śmieszne. Dobra, loot all oczywiście, to rozwalimy, to rozwalimy, to rozwalimy.
Nie mam niestety żadnej pochodni ani żadnego czegoś.
Kup sobie. Znaczy tak serio mówię, nie że jakoś obraźliwie, kup sobie zgredziu.
U kogo? Czyżby u merchanta?
U merchanta można kupować. Ja to zalepię, bo nie chcę tam mieć jakiejś dziury.
Louis!
No i nie mam czym zalepić obecnie, ale dobra, tyle wystarczy. Quick stack. Angel Statue, gdzie? Dobra, wiecie co, na razie to sobie zostawię, nie będę tego sprzątał.
Louis, Louis.
Zgredziu, słuchaj, robimy taką akcję, że płyniemy w stronę dungeonu chyba.
Ej, ja się dziwię, czemu nie mam tych. Ja daję klik stack, a one się stakują gdzieś do skrzynek.
Czego?
Gdzie w skrzynkach są pochodnie? Teraz nie wiem gdzie.
No, są. <laughs>
Zniknęło mi właśnie 100 pochodni i 100 tych, tamtych.
No to nie fajno, troszkę.
I nie mogę otworzyć nic, bo mam lagi. Internet.
Serio?
Ja gram w CS-a, to ja nie gram w CS-a, tak naprawdę. Jak ja przegrałem 3 SL przez to lagi.
Tak? Ło, to dużo dosyć.
No.
Ja bym tyle przegrał, to bym płakał.
Gdzie są te pochodnie?
Nie wiem.
Dobra, mam. Mam je, mam.
Dobra, mam. Okej, te grzyby są mi niepotrzebne.
Okej, idziemy.
To idziemy na szkieletrona, nie?
Dokładnie.
Szkieletrona z dungeona, bo w sumie co możemy robić więcej? Tu wam pokazaliśmy, co jest w domu. 5 minutek.
Dungeon jest w lewo?
Tak, tutaj. No po to kopaliśmy ten tunel z Grezią.
Dobra.
No i przy okazji znowu znalazł tutaj sporo altarów.
Ja nie wiem. Ja nie byłem na końcu.
No, to nie było cię. Miałem w ogóle live'a robić, ale jak przyszedłem do domu i była 20 godzina i jeszcze mi internet wywaliło wtedy na pół godziny, myślę tak, kurde, już nie będę robił.
Nie byłem.
I zacząłem robić, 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 zrobiłem już dużo rzeczy i myślę, a nie będę teraz robił tego live'a, bo wróci mi akurat internet. To wziąłem Snowmana i kopaliśmy tunel.
No. No, a ja już w tym tygodniu będę mieć super OP internet i sobie spróbuję polajwować.
Światło wody. O, kolejny tutaj altar.
Światło wodory. Światło wodór.
Patrzcie, tu altary, tu altary, tutaj jakieś emeraldy mamy, tu można wszystko pokopać. Tu się zaczęło te pustynie, więc musieliśmy kopać pod spód, wiesz. Żeby nam się nie sypał piach na łeb.
Widzę, widzę. Rozumiem, rozumiem. A zobacz, jak te muszki skaczą, what the fuck.
Fajnie, że mamy te przedmioty, bo się przydadzą. Światło i tak dalej.
I wody.
A w ogóle kupiłeś sobie te racket bootsy?
Oczywiście, że nie.
<clears throat> No to jesteś głupek, zgredzio.
Później sobie kupię.
Dobra.
Jaki fajny tunel.
<laughs> No nie?
Nie wiem, dam jakiś ciężki przedmiot na A i pójdę awczyć.
Dobra. Tu trzeba się dokopać dalej.
Aha, i co? I dotąd, tak?
I musimy zrobić tutaj tą kombinację taką, że wiesz, jak się wykopujemy, to musimy zastawić dungeon.
Kopię to.
Chyba że już jest zastawiony, bo coś tam widzę u góry. Żeby nie było, że wyszliśmy na powierzchnię, nie?
Rozumiem.
Potem musimy zrobić sobie tutaj arenę.
Nie wrócimy na dół.
Tak, słucham? No wiem, że nie, ale to po to jest właśnie u góry kopanie.
Nie, bo...
Snowman wszystko przewidział. Dobra, i teraz musimy dobrze wyjść, żebyśmy nie wyszli na powierzchnię, żeby nie było źle.
Dobrze go wyszkoliłem, nie? Dobrze go wyszkoliłem.
<laughs> Nie wolno chodzić na powierzchnię. Okej, ludzik jest nad nami. Tylko nie wiem, ile jest nocy jeszcze.
Old man.
Boję się, że nie zdążymy z tym szkieletronem, wiesz?
3, 4 minuty.
Skąd wiesz? Co?
Strzelam.
Nie no, przydałby się księżyc zobaczyć. Czekaj, czekaj, nie wykopuj się, bo tu musimy zrobić kombinację astronomiczną.
W lewo chodź, w lewo, w lewo.
No, tam jest otwarte chyba. Zamkniemy się drzwiami. <laughs> Nie no. Ty tam się kop dalej, a ja się będę kopał w tą stronę i postaram się zrobić zastawkę, żeby nam, wiesz, żeby nie zepsuć reguł zabawy.
No. Zrób tam tak, że jak będziemy uciekać w prawo, to uciekniemy tunelem.
Dobra.
Żeby nas nic nie zahaczyło o główkę.
Nie, no to poczekaj tutaj chwilę. Oj, szkoda, że nie można na tym steamowym serwerze ustawiać nocy, bo będziemy musieli czekać w takim razie. Na kolejną.
Wiesz, co ci powiem? Za rok albo dłużej.
Tak. Będziesz miał więcej lat.
Albo już wkrótce kupię sobie nową myszkę.
A po co ci myszka? Ja mam myszkę na USB za 10 zł.
Bo moja mnie denerwuje. Bo ona jest dobra niby, ale jest dziadowska do CS-a. Bo jak źle machnę albo coś inaczej machnę, to się obkręca wokół siebie 2 razy 360 i nie wiem, gdzie jestem.
No. Wow. No i patrzcie, jak ja to muszę teraz robić. Mam drewno akurat, okej. Teraz buduję takie coś. Taki schron na siebie jakby. Wykopuję się do góry kilka kratek. O. I tak w kółko. Fajna zabawa, nie? No ale takie są reguły. Dobra. I musimy tak robić. Zgredzio, co ty tam robisz? Halo, przyjaciel! Nie wychodź tutaj! Bo tu jeszcze nie zasłoniłem. Ej, jest tam ten dziadek?
Co?
Jest tam... O, jest tutaj dziadek, dobra. Nie zauważyłem. Czemu moja siostra krzyczy płaczem?
Nie, nie, ja nie wiem, o co ci chodzi, nie?
Jak to nie wiesz, co mi chodzi.
Nie wiem, ty jesteś jakiś... Aha, dobra, nieważne.
No to nie wiem, o co chodzi, ty pojebie. O, gwiazdka spadła.
Nie, bo myślałem, że nie trzeba dotknąć dziadka, trzeba dotknąć dziadka.
Trzeba dotknąć dziadka, o Jezus. Dobra, czekajcie, jeszcze chwila.
Ale kopię, ale kopię. Ja już tu dawno siedzę w środku, nie?
Dobra.
Ale dobra.
Nie, udawaj, że cię tam nie ma, jak coś. Dobra, jesteśmy bezpieczni, że tak powiem.
Ale ja się zabarykadowałem. Ja się zabarykadowałem.
Dobra, możesz już wychodzić zgredzio, mamy zastawione.
Ale ja już byłem dawno zostawiony tutaj, nie wiem, czy wiesz. Zobacz. Widzisz? Taki byłem.
Dobra, pasuje mi to.
Zobacz, widzisz?
<clears throat> Nie widzę, ale nie chcę.
To zobacz, w lewo troszkę idź. Widzisz, widzisz? Widzisz?
Siemka, ale byłeś zamknięty bardzo.
Byłem zastawiony.
Dobra, przydałoby się tutaj go zabijać jakoś. Wiesz?
Już?
Nie, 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 czekaj, przydałoby się, żebyśmy skopali na przykład to tutaj.
Ale... Czekaj, czekaj. Z mini szarków może?
Tak, tak, to będzie najlepsze, no.
Da radę.
Na pewno da radę, zawsze się go zabija z miniszarką praktycznie. A wiesz co, to ja będę robił te platformy. Zrobiłem z całego drewna platformę, ale okej, nie ma problemu.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, proszę pana.
Czego chcesz od nas, Panie, za twe hojne dary? Czego za dobrodziejstwa, którym nie masz miary?
Tak.
Co?
Mhm.
O co tu chodzi?
Grodział wyżej już nie kop.
Kto to powiedział?
Pan Jezus.
Mogę.
Nie możesz. Zabronione w Unii Europejskiej jest.
Strycek tutaj był.
Dobra.
Dobra, rzucam.
Ale żeś to zrobił.
Nie trafiłem. Czekaj. Teraz. Przepraszam, jeszcze nie.
Dobra. Z tych pinkbricków mogę coś pobudować w sumie w bazie, fajnie.
Oj, sorry, jeszcze jednak nie. Teraz. O, teraz. O, przykro mi, jeszcze nie teraz.
Dobra.
Teraz.
Kurde, no odcinki ostatnie to praktycznie same bicie bossów, więc powinno wam się podobać też.
O, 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 o.
Ano, ano.
Dobra, dobra, teraz poleciał. Teraz, teraz. O, dobrze, poleciał dalej. Sprawdzę, co tam jest.
Dobra, zgredzio, nie, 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 chodź. Chyba go nie zdążymy już zabić w ten dzień, więc nie wiem.
A jak będzie dzień, to on ucieka, tak?
No, jeszcze nas zabija. No, jest już dzień. Kurde!
Aha! Dobra.
Dobra, to wrócę do bazy i spróbuję ogarnąć parę jeszcze fajnych rzeczy, żebyśmy mieli na budowę tej. Na budowę tego, co tam się dzieje. A nie mamy już drewna praktycznie. Wiesz? Nie masturbuj tych mikrofonów teraz. Tak cię poproszę tylko.
Myślałem, sorry.
Hihi. Dobra.
Ale od dzisiaj stwierdzam, że mój kotek jest normalnie piękniutki, fajniutki.
Od dzisiaj tylko. Wczoraj nie, dzisiaj nie, ale...
Nie, no też wiedziałem, ale teraz to jest taki jeszcze fajniejszy.
A nie, no dzisiaj tak.
Przyszedł do mnie, potulił się, pomruczał, usnął obok mnie, potem znowu się potulił i sobie poszedł.
To super kot.
Ale on do mnie tuli się cały czas, to nie jest tak jak inne koty, co wy macie, te lewe koty, no was nawet nie lubią, co was wykorzystują.
Mój kot mnie kocha.
On najpierw się na mnie pyta, czeka, pyta, tuli się, prosi i dopiero wtedy coś dostanie.
Barzo. Obydwa koty. Szczeka jeszcze, patrzcie.
Dokładnie, taki kot zgredzia.
Oczywiście pozdrawiam cię, Wux. Pozdrawiam cię, Wux Nacio. Nacia Wux.
O, piszą.
Bo się spytałaś, czy nagrywamy. Oczywiście, że nagrywamy.
A ja mówię, że nie. Hihi. I widzowie wtedy myślą, kurczę, nie trafiłem.
Chyba że Wux Nacia to jest chłopak, który dał sobie taki dziwny nick. To też cię pozdrawiam.
To chyba chłopak, bo pamiętam, że właśnie Nacia mi się wydawało, że to jest dziewczyna, a potem czytam komentarze i mówił jak chłopak, więc to chyba chłopak.
No, Wux.
Więc jesteś chłopcem, to się cieszymy, a jak nie, to też.
To cię pozdrawiam, chłopak. Jak mówi jak chłopak z komentarzy? Jak ty wyczytałeś z komentarzy, że mówił jak chłopak?
Na przykład przyszedłem, a nie przyszedłam. Bo się nie mówi przyszedłam w ogóle.
Ale niektórzy inaczej tak mówią. Ale oni nie mówią, oni piszą, a nie mówią.
No i co z tego? To nie ich wina, że są tacy, a nie inni.
A ty powiedziałeś...
Ty się oczywiście musisz śmiać.
Ale ty powiedziałeś, że wyczytałem z komentarzy z tego, jak oni mówią.
No.
Ale oni pisali do ciebie, a nie mówili.
A ty w Mowie żyjesz, czy w Jehowie na przykład?
A widzisz? A widzisz?
Dobra, już nie wiem, co mówię nawet.
Co? Dobra, nieważne, graj.
No.
To jest chłopak.
Ty jesteś chłopak. Mój.
Jestem.
Będę kichał!
Nie twój.
Chcę.
Co to się stało?
Już mi się odechciało, no.
Był pstryk.
Chciałem, no wyłączyłem mikrofon, żeby nie było kichu, ale mi się odechciało.
Będę kichał, a ja usłyszałem hand ho.
Za dużo niemieckiego już masz zgredzio w głowie.
A co to jest hand ho?
No ręce do góry. Po niemiecku, tak.
Tak? O lol, nie wiedziałem.
No Hände i hoch, no pomyśl.
Nie wiem, co to jest hoch.
Hoch to wysoko. Znalazłem serce! Chcesz?
Ty masz, ty chcę wejść, ja mam 260.
Ale ja mam 280.
A, to chcę.
I znalazłem jeszcze skrzynię, w której są buty, flury, bots i Ice Machine! O, super, będę mógł z lodu robić rzeczy. Będę mógł robić lody. O, kolejne serce znalazłem.
Lody będziesz mógł robić. Nie płacz, kiedy odjadę.
Tak, zmieńmy temat na miłość.
Zrobię ci, znaczy kupię ci czekoladę.
O. Wow, ale wielka dziura. <laughs> Hehe.
He, czarna.
No taka czarna, bo nieoświetlona jeszcze.
A zobacz, a wiesz, gdzie jest pupa? Wiesz, gdzie masz pupę? Po lewej na górze pod ekwipunkiem pierwszy obrazek.
No w dupie. Co? Wow, pułapka mnie tu zaatakowała.
Widzisz? Masz ekwipunek. Pierwszy obrazek z lewej pod ekwipunkiem.
No.
To jest pupa.
Pupa? Nie.
Nie widzisz?
A, pupa. Dobra, ja otwieram ekwipunek, a tam nic się nie wyświetla wtedy. Ci wiem, o co ci chodzi.
Ale nie, nie, nie.
Już wiem, zgredzio.
Pod ekwipunkiem 1, 2, 4, 5, 6.
Już wiem. To taki buff troszkę.
Blow to pipa. Znalazłem takie coś.
Co? Blow to pipa.
No taki...
No to dobrze, no w sumie ma rację. No co ja zrobię?
Taka broń.
On się będzie bronił w sądzie.
A wiecie, ja was serdecznie mam dla was do oferowania starter pack od Play z moim tutaj wizerunkiem za free. Serdecznie zapraszam.
Ja też, tylko bez mojego wizerunku. Ale mogę wam kupić.
Mhm.
Jak bardzo jest. O, emeraldy sobie tu wykopię. Nie no, bo jest dzień zgredzio, nie? No dobra, nawet widzę. Bo to jesteśmy dosyć nisko z tunelem.
No.
No, jakbyście się właśnie pytali, o co chodzi z tym, że my jesteśmy przy powierzchni i niby mamy nie wychodzić, to właśnie to tak wygląda, że my nie wychodzimy, tylko musimy tak zostawiać, jak ja tam wtedy przy dungeonie zostawiałem.
Of course. Gdzie ty jesteś?
Ja idę tutaj zgredzio, jestem 2000 metrów od ciebie tylko.
Exactly.
No i jestem chory bardzo.
1678.
A że chory jestem bardzo, to mam katar i ciągle muszę go przecierać i mnie nos boli i gardło i dlatego taki jestem, ale nagrywam.
A jak ja tak całe życie przecierałem nos? Całe życie przecierałem nos i teraz mam krzywy.
Ja ogólnie od urodzenia mam krzywy, a jak przecieram, to mi się prostuje.
Ja nie kłam.
Ja. Znaczy ty.
Widziałem.
Widział, ja też go widziałem. Możecie wy również zobaczyć na odcinku zwanym Relacja z IM 2015-16. Dziękuję, dobranoc. Nie, na 15 cię nie ma, nie?
Dziękuję, dobra. Dobra.
Na 15 cię nie nagrałem.
O! Jestem. Znaczy, nie.
Ale na 16 jesteś.
Ała, zginę!
Zgredzio, zrób coś z tym, bo jest dzień. A czemu ty jesteś w dungeonie jakimś cudem?
Nie jestem w żadnym dungeonie.
A, bo się przekopałeś, ej, to mądry człowiek z ciebie w sumie.
Co tu się dzieje?
Kontynuowałeś dzieło Snowmana. Siemka, a to musisz tunel na dół zrobić, zgredzio, już tutaj to gówno zrobisz, tak za przeproszeniem.
What the Wiem, bo się zaraz odkopię i będziemy oszukani.
A tu jest glina. A ja se z gliny wykopię troszkę, bo oczywiście glinę lubię. No i kurde, no widzicie, jakbyśmy mieli komendy na Steam, to byśmy mogli już zrobić noc i byśmy sobie odcinek przyspieszyli troszkę i w ogóle wszystko, a tak to musimy czekać, aż noc będzie. I już jest 17 minut odcinka, a z tego nie zabiliśmy jeszcze. Kurwi bąka syna. Mokatę.
A potem, qrchuck, że ja żartowałem z tym szkieletronem, a okazało się, że ty jednak na serio chcesz go zabić.
Ale co? Ale to tak, bo to już jest moment. This is the moment, kurde.
Znaczy się, ja powiedziałem szkieletron Prima, a ty powiedziałeś tak.
Aha, no to nie tego troszkę, ale troszkę innego. Oj, zgredzio, ej, sypie ci się na łeb.
O fuck! No widzę. Ej!
<gasps> Nie, dobra, udało mi się, byłem w tym.
Znikło. O co tu chodzi?
Jezu, prawie zepsułem te zasady gry. Dobra, ja już tu się nie bawię w kopanie, bo zaraz zepsuję.
O co tu? O co? O co?
Może lagi masz.
Aha, internet. I dobrze, dobrze. Zapomniałem, że jeszcze mam radiówkę.
Tutaj już możesz kopać, o.
A da mi coś ten światłowód, czy nie da mi?
Da ci światło wodę. Ej, tutaj nie kop w dół.
Nie mówię, na dół.
Dobra. Wiesz w ogóle, co wymyśliłem, jak zabijemy Fishrona? Zlejemy wodę na dół.
Ale zabijemy sobie Moonlorda.
To inaczej jeszcze też. O, a co tu jest?
Mam pomysł! Wiem, co wymyśliłem. Patrz, zabijemy Fishrona i zrobimy tunel od piekła do góry pod ocean.
I co to da?
Dobre będzie, nie?
Nie wiem, ale chodzi ci o jakiego bossa?
I cała woda zniknie z oceanu.
No, no, i o to mi chodzi, właśnie chcę ją zlać.
No patrz, zabijemy Fishrona, nie?
No.
I patrz, i od tego.
Tak.
No, od piekła, samą górę, na samo dno oceanu przekopiemy tunel i woda się zleje na sam dół.
No, ale ja to właśnie chcę przed Fishronem zrobić, żebyśmy mogli zrobić tam arenę na Fishrona, tak.
Przed?
Bo biom oceaniczny nie zależy od tego, czy tam jest woda, tylko po prostu jest przypisany na końcu mapy, więc jeśli zlejemy wodę, to tam będzie nadal ocean.
Rozumiem.
No. I zlejemy wodę, jakimś cudem to się powinno udać. I będziemy mogli sobie, patrzcie, no jakbyśmy tutaj stąd wzlali tą wodę, zrobili tam jakoś, budowali od góry tymi, no to będzie ciężkie.
To chodź już tak zrobimy. Zanim jest dzień, nie? To chodź, zrobimy powoli tunel do piekła i potem zlejemy tą wodę.
Ale to jest bardzo trudne zgredzio.
Tylko nie, to nie jest trudne, patrz.
To jest trudne, bo cały czas piach musimy zsypywać i możemy zepsuć zasady gry wtedy.
Musisz, wiesz co zrobić, musisz.
Zresztą to nie jest robota na odcinek.
A ja i tak już zepsułem 2 odcinki temu.
No to już wychodzisz z serwera, masz banana. To ja za karę idę odpokutować i wykopę trochę kamieni szlachetnych. Na przykład.
Powiedz ojcze nasz 16 razy.
Ale ja nie muszę, tylko ty.
O, idzie! Patrz, kto idzie!
Goblin?
Nasz goblin, widzisz? Chciałem jego kupić, mieliśmy te stinkery.
A to już jednego przed chwilą zabiłem.
Ale to jest ładnie.
Cicho, chodź stąd. Nie, nie patrz tam. Bo cię kusić będzie.
Ale ty stoisz w miejscu.
Ale nie. Twój kanał stoi w miejscu, a nie to mój.
Okej.
A nie to nasz w sumie. No dobra. Nieważne.
Nie no, ja i tak za rok zakładam swój i odchodzę, więc pozdro.
No wiem, wiem. Nie no, spoko.
Nie chcę mi się już tak nagrywać. Mnie to nie interesuje.
Nie, no ja wiem, zgredzio, nie ma problemu. Wiesz co zróbmy?
No wiadomo.
Albo nie, to O chuje, nie będziemy nic robić więcej. Tutaj się go będzie jeszcze lało, patrz.
Patrz, jaki brzydki slime.
O tak, bum, bum. Nie? Zgredzio, wróć do domu i kup sobie te buty takie ładne. Wiesz jakie?
U Tinkery?
A ja też jeszcze się wrócę.
U Tinker?
Tinkerera. Tak, u Tinkerery.
Nie ma go.
Gdzie poszedł? Jest tam w domu na samej prawej stronie, tam, tam. Czemu on się przeprowadza sam? Co on sobie myśli w ogóle? Że mu się tam spodobało nagle?
Może lubi kulki, zobacz, to jest kulka.
Aha, this house is missing a chair. Usunąłem krzesło i nawet zapomniałem o tym, bo myślałem, że są dwa. No serio, myślałem, że są dwa krzesła tam. Dobra, to zaraz naprawimy.
Nie stać mnie, przyjacielu, na 5 golda.
No to sprzedaj jakieś rzeczy. Dobra, i teraz go przeprowadzimy.
Sprzedałem już.
Bo on ma mieszkać tutaj. Dobra.
Nie stać mnie na 5 golda. Mhm. Sprzedam stąd jakieś...
Edekigo?
Nie chcę tego robić na odcisku, bo będzie bolało.
Kich na zdrowie? Tak nie słyszałem.
Na odcisku, <laughs> tak, na odcisku nie będę tego robił.
Na odcisku. Nie chcę tego robić na odcisku. Co powiedział?
O to chodziło. Dobra, Ice Machine tutaj postawimy. I słuchaj.
No ta pupa mnie wkurza.
Patrz, ile ich idzie do mnie, Jezu, boję się. Dobra, co ja chciałem? Ja chciałem odstawić takie rzeczy jak to. Pyk, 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 pyk. I tyle. Aha, ile masz HP? Gredzio.
260.
Dobra, to jest dla ciebie. Ja już mam 300.
Dziękuję.
Hi, hi, hi. Okej. Dobra. Archery Potion, o, to się może przydać. No strzela z łuku do tego dziada. A i Flurry Bootsy łap. A właśnie, miałem ostatnio Blood Moona i zabiłem, bo tutaj chodziła ta, na dole.
Jaki kotek?
Czaisz?
Co on zrobił? ZW. Ty kocie!
Nie wiem, co zrobił Quet, ale musicie poczekać, aż zgredzio wróci, żeby się dowiedzieć, bo mi nie powiedział też. Halo, zgredzio! Słuchaj, niby jakby mikrofon miał ogłoszony, ale... Gdzie ty tam chodzisz? Tu będzie Harry Potter mieszkał, bo to pod tymi... Pod schodami. No i ogólnie planuję tutaj rozbudowę... Dobra, nieważne. <laughs> Planuję rozbudowę w tą stronę. Do góry, w dół, w boki i jeszcze tutaj może jakieś domy się zrobi. O, tu. Jak się tutaj zrobi, to tutaj się zrobi jeszcze jedne schody i tak będzie tego dużo. Bo już do góry nie chcę za bardzo budować, jak widzicie tutaj pozakończałem. W niektórych miejscach tutaj taki fajny coś zrobiłem, więc też nie chcę. No i nad tym domkiem też bym nie chciał nic budować, więc o. Zrobimy już w dół bardziej tą bazę. O, my tu mamy takie ładne to. W ogóle figurkę, zapomniałem o niej. Przydałoby się gwiazdki pozbierać. To na pewno. Chwila. Bo my moglibyśmy rozrzucić tam troszkę fajnych rzeczy. Jakich są tutaj oto.
Ja cię solę.
Co zrobił zgredzio?
<laughs> Ja jestem sam w domu, nie?
No.
I coś co zaczynam słyszeć. Patrzę, a tu jest takie odbicie, bo ja mam tu piec w zasięgu wzroku i to jest takie lustrzane.
Mhm.
Patrzę, coś się tam rusza.
No.
Chyba kot.
O, demon.
Wziął, ukradł z mojej miski moje mięso, które miałem zjeść i uciekł i sobie poszedł jeść. Jaki cwaniak.
Kłety takie są. Zgredek, chodź już ze mną, bo się zrobi wieczór.
Jaki cwaniak. A z to było tak, zauważyłem go, skoczył, pyk, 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 nie ma go, zniknął. Nagle idę do tego, do antryja. Nie wiem, czy to jest antryj?
Do piwnicy.
Nie.
Kurde, to nie wiem.
No taki przedpokój. Idę sobie tam, nie?
No dobra.
I patrzę, a ten sobie żre moje mięsko.
A ten se wpierdziela.
Ja nie kupię tego, sorry.
No to sprzedaj diamenty albo jakieś rubiny, które są w skrzynce złotej pierwszej z lewej.
Nic. Po co mi w ogóle te rocket bootsy?
Żeby je połączyć z fluffy bootsami, które się tam dałem, czy jak one się nazywają, i mieć zajebiste latanie, chodzenie po wodzie i fruwanie w dupie. Albo z Hermes bootsami na przykład, jak bardzo chcesz.
Polecam taki styl życia. Gredzio, nie mlaskaj!
No powiem, dobre te jabłko. Mm.
Tak?
Mhm.
To się cieszę. Robi się wieczór, chodź już.
Mhm. Mhm. Gdzie? Mam diamenty.
Nie ma diamentów, ale rubiny może sprzedać na przykład.
Gdzie?
No, złota skrzynia pierwsza z lewej, u samej góry.
Widzę.
O, ten tunel jest zajebisty.
Ja mogę wszystkie rubiny, wszyściutkie?
Tak, tak.
Wszystkie, które są? Rubiny, emeraldy, topazy, ametysty.
No możesz, ale to nie potrzeba tak na razie wszystkich. Może tylko na razie rubiny.
Zobaczę ile...
Rubiny ci powinny wystarczyć na to.
Zobaczę. Jak mi nie starczą, to się wkurzę. Przyjąć 5 golda, mam jednego. Rubiny, pyk. 4 golda poszło, no to akurat pięknie. Bardzo dobrze obliczone, przyjacielu.
Nie ma za co. Dobra. No i tu będziemy bić szkieletrona. O!
Zniknął mi znowu Tinkerer, a nie, stoi tu.
Powinien być w domu, zobaczymy.
I co? I kupiłem Rocket Bootsy, nie? I co teraz mam zrobić?
Do Tinkerer Workshopa zdejmij z siebie te, które tam masz. Nie wiem, jakie masz buty jeszcze.
Hermes.
Okej, no to te...
Ale mam jeszcze Flurry.
No to możesz sobie połączyć albo te, albo te. Które wolisz?
No. A gdzie jest Tinkerer Workshop? U góry, tam u niego.
Koło Tinkerera, tak, tak.
Dobra.
Tam go postawiłem.
I mogę zrobić, no mogę Spectre Bootsy, ale to nieważne, które Hermesowe czy Flurry. To te same, dobra, używam.
No.
I mam Spektry, tak?
Tak. Ja też mam spektry.
No i pięknie, plus 3 movement speeda jeszcze.
A ja dwa defensy. Okej, jest noc, możesz przechodzić.
Dobra, idę. No. Szybciej.
No nie? Spoko rzecz. O, dobra, trafiłem. Ło, dało mi się.
Nie mogę, mogę jeść jabłko, mogę.
Możesz, to ci zabranię.
Kto mi zabroni? Ja Suskot by mi zabronił.
Czemu? Co on ma do twoich jabłek?
No bo... No bo... Nie powiem ci.
Nie dowiemy się. O, za 20 milionów tysięcy łapek się dowiemy i wtedy będzie dużo tych różnych informacji. Na przykład 50 ciekawostek o Zgredziu nagramy, a potem jak będzie jeszcze więcej łapek, to 50 ciekawostek o kurczaku.
No mnie nie ma co wiedzieć. No mnie nie ma ciekawostek.
Skończyły się.
U mnie nie ma ciekawostek. Jedyną ciekawostką mnie może być to, że czasem wyjdę do szkoły.
Nie wychodzi, kłamie. Ani trochę. Gredek! Szykuj do... Znaczy, chodź szybciej.
Oczywiście żartuję.
Wcale nie. Znaczy co? No i liczy się?
To to.
Jesteśmy pod powierzchnią. Liczy się. Dobra. Rozsypiemy skurwibąkowi trochę tego, żeby zdechł, jak się pojawi od razu.
Moment.
No dobra, dobra. Patrz, jak mu nasypę. Szkoda, że to tak długo trwa.
To ja tak trochę będę się wycofywał, żeby tego było więcej. Ty go odpalaj za niedługo już, okej? Ale jeszcze nie. Dobra, odpalaj go. Zgredzio, odpalaj go! No szybko! Chodź tutaj w moją stronę, żeby on tutaj dostał po tej... Jak będzie się kręcił, to leć w te, co tutaj leżą. Rozwal mu ręce, żeby się kręcił cały czas. O, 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 i teraz chodź tu na dół, na dół, na dół. Bam, ba, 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 ba. No trochę bijemy chyba go, nie? Tym czymś. Trochę go rozbroiliśmy w ten sposób. Dobra, chodź synek. Ojejku. Dobra, chodź, skręćmy tutaj, żeby on nie zrespił itemów na górze. Dobra, nie zrespił. Easy. I to było na tyle w tym odcinku. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Był ze mną zgredzio, który chyba wyciszył mikrofon i się teraz nie odezwie.
Dobra, jestem, no, byłem.
Okej.
<laughs> Witam wszystkich, żegnam, żegnam.
Jest. No i bardzo wam dziękujemy. Łapka i w następnym odcinku będziemy schodzić do Johna prawdopodobnie. Do usłyszonka i pa pa!